Dzień dobry, moje drogie ryby. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam do czytania, które było przedmiotem głosowania i wygrało. Więc tytuł brzmi: czego potrzebuję, aby mieć w swoim życiu spełnioną, prawdziwą miłość. Film podzielony jest, jeśli chodzi o przekaz, na single, jest przekaz dla singli, jest przekaz dla osób będących w związku. Dodatkowo jeszcze jest podpoddział, mianowicie, słuchajcie, single panienki, w sensie single kobitki i single panowie otrzymują odrębny przekaz. Zaczynamy od singli właśnie. Uuu. Matko, dla Ciebie, droga panienko, w sensie w znaczeniu singielko, <laughs> singielko, rybko. Bardzo dobra energia się pokazała tutaj. Co więcej, dla ryby singla również. To wszystko związane jest z jakąś podróżą, z wyjazdem. Planujesz gdzieś pojechać w najbliższym czasie? Masz zaplanowany jakiś wyjazd, lato, karta raka, czyli końcówka czerwca, lipiec, czerwiec, lipiec. To tutaj się pokazują absolutnie romantyczne wieczory wspólnie spędzone z kimś, przyjaźnie. To mówię teraz do pań, które będą nabierać tempa, ale ogólnie dla Ciebie również pokazała się taka, wiesz, kogokolwiek chcesz do siebie przyciągnąć, moja droga singielko, to jest kwestia romantyczności i to jest bardzo subiektywne, bo romantyczność każdy z nas odczytuje i jakby odbiera zupełnie inaczej. Więc to, jak Ty sobie wyobrażasz romantyczne gesty, romantyczne chwile, romantyczne sytuacje, no to wyobrażaj sobie to dalej. To <laughs> jest taka informacja, bo będziesz to do siebie przyciągała absolutnie. Zaufaj, że też pewne rzeczy, pewne sprawy pomiędzy tobą a właściwą dla ciebie osobą wszechświat postawi ci we właściwym czasie. Wszechświat przedstawi ci właściwą osobę we właściwym czasie, tak? Natomiast tutaj pokazuje się ogólnie duża delikatność, wzajemność względem siebie, skoncentrowanie na sobie, osoba, która lubi przytulać i lubi być przytulana, to się Wam pokazało. Więc jeśli teraz nie czujesz, że masz wokół siebie osobę, którą mogłabyś, droga singielko, obdarzyć jakimkolwiek zainteresowaniem, to dla mnie w tym momencie ta karta Rydwan mówi, to teraz skup się na sobie, na swoich sprawach osobistych, zawodowym, na własnym rozwoju. Ok? Dosłownie. Bo we właściwym momencie przyjdzie ta właściwa osoba, ta właściwa znajomość i poczujesz się dosłownie jak w, kurczę, nie wiem czy w komedii romantycznej, <laughs> bo nie wiem, czy taki rodzaj filmów lubicie, ale czymkolwiek jest dla Was romantyzm, jakkolwiek Wy go odczuwacie, to właśnie tak się będziesz czuła. Natomiast to, co będzie w Tobie pociągające, moja kochana, ja Ci powiem. Z jakiegoś powodu nam się tu pokazało w karcie Rydwan, a to jest karta daleka od rutyny. To jest karta wyjątkowości. To jest karta również aktywności, polotu, prawda? No więc jakby Może być tak, że jakby to powiedzieć, bo dla mnie trochę pokazuje się to taka energia, gdzie wiesz, jakby wybierasz mężczyznę, na przykład wybierasz mężczyznę, który podoba się również innym kobietom, nie? I po prostu wybierasz go. I on nie może ci się oprzeć z tego powodu, o którym powiedziałam wcześniej. Bo związek z tobą, relacja z tobą, w ogóle znajomość z tobą jest dla niego ekscytująca, daleka od rutyny, inna od tego całego tłumu, który tutaj być może go wcześniej otaczał. Dobra, przechodzimy do panów. U panów też jest podróż, wyjazd, wakacje. Jakaś nowa osoba poznana na wakacjach być może. Albo w czasie jakiegoś wyjazdu. Osoba mieszkająca za granicą, cudzoziemiec, cudzoziemka. I powiem Ci tak, to co będzie w tej osobie, może inaczej, tę osobę kręcić w tobie, to jest twoja naturalność, bezkompleksowość, dobre poczucie humoru, ogólnie poczucie humoru, taka otwartość na nowe, otwartość również w kwestiach takiej wolności seksualnej, na eksperymenty jakieś na przykład. Trochę niegrzeczny chłopiec, ale nie mam na myśli jakiegoś łobuza. Nawet jakiś kawałek był kiedyś o jakimś łobuzie. I tak się mówi, że łobuz kocha najbardziej. Nie, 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 otóż łobuz nie kocha najbardziej. To nie jest nie ta droga, ale tutaj jest trochę takiej niegrzeczności, trochę takiej pikanterii. O właśnie, trochę takiej pikanterii, raczej to mam na myśli, prawda? Bardzo swobodny styl bycia, o tym mówiłam. Bardzo często w karcie diabeł również no, twojej drugiej osobie będzie imponować twój styl bycia, życia, poczucie własnej wartości lub jakaś zamożność. Więc na to też bym zwróciła uwagę, ponieważ część tego splendoru jej zdaniem spłynie również na nią, prawda? I inni być może będą jej czegoś zazdrościć i to ją też kręci. No, co kto lubi, słuchajcie, co kto lubi. Co tam w związkach? Co tam w związkach? A to jakieś manipulacje są. No dobra, jeśli są swingersi i po prostu żyją sobie na takich zasadach i jest to otwarty związek ogólnie, no to tu się to pokazuje też jako fajne dla Was, dlatego że to się będzie rozwijać, jakkolwiek bym tego nie określiła jeszcze, prawda? Co kto lubi, tak jak powiedziałam. Natomiast ogólnie dla osób, które raczej są w związkach na wyłączność, to powiedziałabym, Że tutaj karta Ci sugeruje, że jeśli wystąpią jakieś nieporozumienia, to starać się rozmawiać o swoich potrzebach i zrozumieć uczucia własne, swoje nawzajem też. Ok? Poznać punkt widzenia Twojej osoby. No, wiesz, troszkę tak. Starać się komunikować dyplomatycznie, negocjować coś z Twoją osobą. To będzie bardziej sprzyjające niż takie, wiesz, na siłę stawianie na swoim. Trzeba uzyskać jakiś kompromis, dążyć do wypracowania dyplomatycznego kompromisu między wami. Tutaj też pokazuje się mężczyzna, który jest silnym duchem i to powoduje, że kobieta się dobrze przy tobie czuje, czuje się przy tobie bezpiecznie. No i pokazuje się też, ok, jesteśmy w związku, ale również przyjaźnimy się ze sobą, prawda? No więc możemy się opierać na sobie nawzajem, mamy oparcie w sobie, możemy na siebie liczyć, mamy w sobie, że tak powiem, no właśnie jakąś lojalność względem siebie. Tego rodzaju informacje się pokazały, natomiast zwróciłabym uwagę na kwestię tak zwanych wpływów osób lub sytuacji trzecich, które, o ile, tak jak powiedziałam w pierwszym scenariuszu, nie jest to związek otwarty, no jakby nie swingujecie i <laughs> tak dalej, no to może nie być mile widziane, prawda? Jeśli jesteście w związku w ujęciu standardowym zamkniętym, w sensie jest jeden, jeden, jedna, jedna ona, jeden on, jakkolwiek byśmy tego nie nazwali, to tutaj pokazuje się jakaś, kurczę, trzecia energia, która może próbować wam trochę wejść w paradę, może wykorzystać jakąś sytuację lub trafić na okoliczności, gdzie będzie między wami mniejszy przelot, mniejszy flow, jakaś słabość chwilowa, wiesz, i taka kropla, która drąży skałę, więc rozmawiajcie ze sobą o swoich potrzebach, wyjaśniajcie sobie różnego rodzaju niedopowiedzenia i tak dalej, żeby umacniać to, co jest między wami. Bardzo dziękuję, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.